W okolicach roku dwa tysiące szóstego miał poważny wypadek samochodowy. Od tego czasu to miejsce już tylko popada w ruinę. Nieco przykry widok truchło kota w stanie całkowitego rozkładu. No zdejmij, nie, no problem.
Nie filmujesz?
Dobry, dobry, dobry dzionek. Ja jestem żądny przygód. Wędrujemy sobie tutaj właśnie leśną drogą razem z Sietrą w stronę cmentarzyska samochodów. Tam gdzieś dalej poszedł już nasz drugi towarzysz, Jan z Wypraw na Janka, której to nazwy ciągle zapominam.
Wypraw na Janka.
Sam obiekt to kilkadziesiąt wraków zabytkowych samochodów. Natomiast historia właściciela tej kolekcji również jest bardzo ciekawa i przekonamy się jeszcze, czy ten właściciel przypadkiem nie mieszka nadal zaraz obok tej kolekcji właśnie. Ty, rzeczywiście, tu są ślady.
No.
Ślady opon. A, a my znajdujemy się na terenie chronionym, na terenie przyrody chronionej.
A Jana nie widać.
I o tym też zresztą wam opowiem. Natomiast zanim jeszcze dotrzemy na miejsce, to drugi Julian opowie wam o Raid Shadow Legends, we współpracy z którym powstał ten film. Raid Shadow Legends to gra, o której ciężko było nie słyszeć. Znajdziesz w niej masę poziomów, fantastyczny świat i różne tryby gry, które pozwolą ci walczyć nie tylko samemu, ale też przeciw innym graczom. Już teraz możesz dołączyć do gry, korzystając z linku w opisie tego filmu lub skanując kod Q R widoczny na ekranie. Raid obchodzi właśnie swoje trzecie urodziny. Oto więc trzy cechy, które tę grę wyróżniają. jeden. W Raid możesz grać i na telefonie, i na komputerze. Dwa. Gra jest ciągle rozwijana, można więc powiedzieć, że nigdy się nie kończy. I trzy. Raid to nie tylko główna kampania, ale również różne zadania, areny i inne tryby. Moim zdaniem w Raid najciekawsza jest strategia. Aby wygrać, musisz dobrać do swojej drużyny właściwych czempionów, wyposażyć ich w odpowiednie boosty, a następnie odpowiednio ich zdolności wykorzystać. Trzecie urodziny Raid to najlepszy moment, by dołączyć do gry. Nadchodzą nowi czempioni i zestawy artefaktów, a przez cały miesiąc trwać będą specjalne eventy i zawody z super nagrodami. Aby się na to załapać, skorzystaj z mojego linku w opisie tego filmu lub zeskanuj kod widoczny na ekranie, dzięki czemu jako nowy gracz otrzymasz bonusy warte ponad czterdzieści dolarów, trzech świetnych czempionów i trzydzieści różnych mikstur. Tak więc nie zwlekaj, wchodź do gry i pokaż, co potrafisz. Widziałeś w ogóle te skałki?
Aha, fajnie.
Kurczę.
No, coś w rodzaju parku narodowego się tu znajduje. Ale tam, jak się przyjrzycie, to tam za drzewami już się coś błyska. Pewnie szyby w tych samochodach właśnie. Dobra, lecimy.
O.
Powiem ci, tak szczerze mówiąc, to pierwsze auto wygląda na świeże. To jakby
No, ktoś podjechał tutaj.
może ci właściciele nadal tu mieszkają i podjeżdżają tym samochodem.
Albo turyści zobaczą.
Albo turyści.
Bo miejsce dosyć popularne.
A ten gościu, co go tam widać, to jest właśnie Jan, nasz towarzysz. A tutaj mamy już samochody. Zacznijmy więc sobie może zwiedzanie od zarysu historii. Za nami znajduje się kilkadziesiąt wraków samochodów. Część z nich jest nowsza, część rzeczywiście zabytkowa. A ich właściciel ma z samochodami właśnie niestety dość przykre doświadczenia. Ta kolekcja była jego oczkiem w głowie. Jego największą pasją było zbieranie starych samochodów. A w zasadzie jest, bo z tego co się orientuję, ten właściciel nadal żyje. Natomiast w okolicach roku dwa tysiące szóstego miał poważny wypadek samochodowy. Wypadek ten niestety mocno wpłynął na jego zdrowie. Spowodował, że utracił on między innymi możliwość płynnego mówienia. Od tego czasu to miejsce już tylko popada w ruinę. Ja niestety ekspertem od samochodów nie jestem. Nie mam nawet nadal prawa jazdy. Jan i Sietra może nieco mi pomogą w rozpoznaniu co ciekawszych modeli. Większość tych samochodów to są w ogóle właśnie Fordy. No i ten front tutaj rzeczywiście przypomina to klasyczne auto. Szkoda tylko, że jest tak zniszczony. Przechodząc tutaj widzimy na jego masce jakąś starą nalepkę z napisem chyba Euro Express i wizerunkiem orła. Wszystko jest już zdarte, auto stoi tutaj od naprawdę wielu lat. No i jak widzicie, tam chociażby pokrywa się już konkretnie nie tylko i rdzą, ale i mchem i inną roślinnością. Najzwyczajniej w świecie zabytek techniki gnije. Byłem już w swoim życiu i w swojej karierze eksploratora w kilku różnych, na kilku różnych cmentarzyskach samochodów i innych pojazdów. Tu stoją one naprawdę gęsto. Jeżeli się nie mylę, jest to prywatna działka na terenie obszaru chronionego przyrody właśnie. I są one zaparkowane tak gęsto zapewne właśnie z tego powodu. Więcej miejsca właściciel po prostu na nie nie ma. Widzę też, że naklejki na maskach to jakiś temat przewodni tutaj, bo jest ich całkiem sporo. Niektóre lepiej zachowane, niektóre gorzej. Wszystkie <laughs> nadające charakteru tym samochodom. Choć absolutnie nie jest to mój styl. Jak tam, Janie? Znalazłeś coś ciekawego?
No osobiście, znaczy tak, masz tutaj y, Dece- Decepticona,
Czyli?
no Transformersa.
Bumblebee? Ja naprawdę przepraszam wszystkich fanów Transformersów, którzy oglądają ten film. Julian, który go nagrywał, stanowczo nie ma o nich najmniejszego pojęcia. Także Julian montażysta również umiera oglądając to, a my lecimy dalej. <laughs> Garbusa.
Prawie. Nie.
Czy cokolwiek, coś innego. Aż się ciężko jest tu przedrzeć między tymi samochodami. U, tu widzę, że ten tutaj jest załadowany cały częściami zamiennymi.
Tak, ale nie tylko ten, te dwa.
Większość, tak? W innych również są części zamienne.
Skorpion i obok ten czerwony. Jest mnóstwo części zamiennych tego.
No tutaj też. Tu jest ten samochód prawie e, w całości nimi wypchany po prostu. I to są i lampy, i jakieś pojemniki na olej, czy coś podobnego, kable. Powiem wam, kwestia tego domu jest ciekawa. Mówisz, że ty pukałeś tam. Hmm.
No być może ktoś jest rzeczywiście, bo auto jest zaparkowane, a po prostu nie chcą nikogo widzieć.
No możliwe, możliwe, że nawet nie otwierają.
No nie, też nie, nie bądźmy wredni, że tak powiem.
Właśnie, bo miejsce jest dość znane, nawet nie wśród eksploratorów szczególnie, ale wśród po prostu mieszkańców okolicznych. Nad tym domem się zastanawiamy. Ja tutaj obchodzę <laughs> wszystkie samochody, bo tam nie było już przejścia. Nad domem się zastanawiamy ze względu przede wszystkim na to auto tutaj, które wygląda na świeżo zaparkowane. Samochody tam, dalej nawet bardziej. No i właśnie tam jest dom. Tylko że właściciele rzeczywiście mogą po prostu być na miejscu, ale nie chcieć przyjmować gości. Samo to miejsce jest też właśnie mocno kontrowersyjne, właśnie ze względu na to, że znajduje się na terenie chronionej przyrody. Wiele służb zajmujących się lasem, burmistrz miasteczka obok i inni przedstawiciele władz robili bardzo dużo, żeby pozbyć się go. Niestety bez skutku. Przy czym nie zrozumcie mnie źle. Kolekcja samochodów jest rzeczą absolutnie fantastyczną, jeżeli kogoś na to stać i jeżeli kogoś stać na to, żeby te wszystkie auta odrestaurować. Właściciel zresztą, z tego co udało mi się dowiedzieć, miał właśnie plany odnowienia tych samochodów, a przynajmniej tak twierdził. Niestety po wypadku zabrakło jakichkolwiek środków finansowych, aby to rzeczywiście zrealizować.
Mówiąc zupełnie szczerze, jest to bardzo przykre miejsce, przykry widok w tymże miejscu. Nie tylko same wraki, które już pewnie nigdy nie trafią na drogę i ich żywot zakończy się właśnie tutaj, ale również ta historia właściciela, którego największą pasję i życiowe plany pokrzyżował wypadek związany właśnie z obiektami, które kolekcjonował. Właściciel tej kolekcji, z tego co udało mi się przeczytać na różnych artykułach publikowanych na przestrzeni lat dotyczących właśnie tego miejsca, niestety stał się mocno zgorzkniały i z władzami Parku Narodowego czy innych urzędów wręcz aktywnie walczył. Chroni swojego miejsca, swoich marzeń zaprzepaszczonych, a jego matka wspomina nawet o tym, że według niej najpewniej tylko te samochody i wizja, być najpewniej nierealna, odrestaurowania ich kiedyś, to jedyne, co trzyma go przy życiu. Jeśli miałbym być kompletnie szczery, to bardzo chętnie porozmawiałbym w ogóle z właścicielem tej kolekcji, mimo tych jego problemów z mową albo chociaż z jego rodzicami, z którymi podobno mieszka. Tam absolutnie nie będę się pchał. Szanujemy ich prywatność. To te samochody są tym, po co tu przyjechaliśmy. Niestety nie ma ich też na tyle dużo, żeby spędzić tu więcej czasu. I tak naprawdę to historia tego właściciela jest tutaj pewnie najciekawsza. Sietra mówi, że fani motoryzacji by się pewnie ze mną nie zgodzili. Także fani motoryzacji mogą się wypowiedzieć w komentarzach. My natomiast będziemy chyba zbierali się już z powrotem do naszego samochodu sprawnego i jechali dalej. Zwiedzać kolejne opuszczone miejsca.
To jest gorąco. Mogę to już zdjąć? Nie, film, nie filmujesz?
No zdejmuj, nie, no problem.
<laughs> I zrobić cięcie.
Dobry, dobry, dobry dzionek. Ja jestem żądny przygód. Mówisz, że tędy się mamy pakować?
E, tędy, no trzeba by było, a to masz tego kotka.
A, dobra. Ja sobie tu wejdę.
Tędy?
Na moment.
Rękawice.
Ty, tu jest fajnie. Tu jest fajnie.
Panie.
Ach.
Czekaj. Stary pies.
A, ale piwka stoją, widzę.
No bo oni...
Panowie tu przesiadują, tak. Tak, tak, tak. Panowie tu przesiadują. Piją sobie piwka.
Ale ciekawa szafeczka.
Ale całkiem fajnie to wygląda. Tłumacząc na szybko, co tutaj się w zasadzie dzieje. Wyruszyłem na wyprawę kilkudniową. A tłumacząc raz jeszcze, już w trakcie montażu, stwierdziłem, że ten jeden film byłby zwyczajnie za krótki, więc zdecydowałem się połączyć dwie miejscówki w jedną. Lecimy dalej. Trafiliśmy po drodze na ciekawy, mały, opuszczony domek i stwierdziliśmy, że sprawdzimy go sobie od razu. Ale ta, ta tkanina, o której mówiłeś, to jest makatka?
Ktoś tam lusterkował. Mhm.
Tak to się nazywało? Czy, to, czy ja mylę pojęcie kompletnie?
Kurczę.
Ona jest śmieszna, bo ona nie jest wyszywana w żaden sposób. Ona jest malowana.
O?
Tutaj zaraz się jeszcze rozejrzę. Na razie osobne pomieszczenie. Tak jak widzicie, miejsce jest już raczej ruiną. Natomiast e, nadal zachowały się w nim przedmioty, przede wszystkim przedmioty codziennego użytku. No i tak jak wspominałem, piwerka stoją sobie na środku, ponieważ um, zwyczajnie panowie z okolicy przesiadują tutaj i te piwka sobie piją. Jednego z panów, którzy tutaj właśnie przesiadują, spotkaliśmy po prostu przed wejściem. Kiedy podjechaliśmy tutaj naszą furą, <laughs> wytłumaczył nam, że bez problemu można tutaj wejść.
Julianie?
Co?
Kanka, tak?
Kanka, tak, a to jeszcze kto oglądał stare filmy, ten będzie wiedział. <laughs> Kiedyś w innym miejscu również trafiliśmy na, na właśnie takie naczynie.
To
Tu jest fajna ciekawostka jeszcze. Masz zapałki.
A tam masz ten, trzy.
Zapałki z reklamą e, Banku Śląskiego w Katowicach.
Czego? A powiem ci, tam są jeszcze trzy schowane.
Ciekawe, czy są w środku jeszcze w ogóle. Czekaj, jesteś w stanie otworzyć? Bo ja nie mam wolnej ręki.
Z tego co słyszę, to nie.
No nie, puste pudełeczko.
Nie, tak, tak.
Ale fajna ciekawostka. Ciekawostek jest tu zresztą więcej, bo te wszystkie szpargały walające się po ziemi to jedna kwestia. Osobną kwestią są na przykład lusterka albo ta makatka, którą już wcześniej pokazywałem, o ile poprawnie ją nazywam. Ma wymalowane dwa anioły i jest zaraz nad łóżkiem, a łóżko jest bardzo krótkie. Wygląda wręcz na dziecięce albo, albo jest po prostu bardzo stare i spała na nim jakaś stara osoba. Przy drzwiach od razu na wejściu mamy natomiast nieco przykry widok. Truchło kota w stanie całkowitego rozkładu.
Myślę, że dobrych kilka lat może już tutaj leżeć i gnić zwyczajnie na progu domu. Widziałem, że Sietra z Janem skierowali się w tamtym kierunku. Ja zaryzykuję i sobie tutaj wyjrzę na strych. Jak słyszycie pewnie w tle samochody. E, cały czas tu przejeżdżają. O właśnie, nawet je widać. Tutaj zaraz obok jest ulica. Tutaj drugi domek, do którego zaraz zajrzę. I chciałbym przeprosić was w ogóle, że to wszystko idzie tak chaotycznie. Ale po prostu jest nas dużo i pędzimy. Tam nie wychodzę, bo pod spodem <laughs> są moi znajomi. Nie chcę się zawalić na nich. Natomiast podłoga w tej części wygląda w miarę stabilnie. I być może znajdziemy tutaj coś ciekawego. Bardzo lubię tego typu miejsca. Miejsca z historią i z historią przede wszystkim wielu pokoleń. Dom tutaj jest chyba nadbudowany, albo przynajmniej po remoncie. Ta cegła i te bloczki wyglądają na dosyć świeże. Natomiast cała konstrukcja pierwotna musi mieć już naprawdę sporo lat. Jeżeli chodzi o ten konkretny domek, natrafiliśmy na niego zupełnie przypadkiem. Przejazdem zauważyliśmy go po prostu. Sietra zauważył go przy drodze, którą jechaliśmy, więc nie znamy historii jego mieszkańców. Na razie nie widać tutaj też nigdzie żadnych papierów, które można by było przejrzeć i zorientować się, co przydarzyło im się w życiu. Miejsce na pewno jest opuszczone już sporo czasu. Ten drugi budynek, do którego zaraz się skierujemy, wali się niemal kompletnie. Zanim skierujemy się jednak do niego, to zainteresowało mnie jeszcze, zainteresowała mnie zawartość tych worków. One są całe przygnite, rozprute i ze środka wystaje coś w rodzaju sierści albo skóry. Z tamtej strony zresztą też tego jest więcej. Być może jest to po prostu futro, owiec, jak to się nazywa? Wełna. Być może jest to wełna, która nigdy nie została wykorzystana do niczego innego, tak samo jak pierze znajdujące się tu na podłodze.
Kieruję się na dół, zaglądam jeszcze do tych dwóch pomieszczeń, które pominąłem. Widzę, że co? Jest wejście do budynku obok?
Może zaraz będzie.
<laughs> Trzeba odgruzować. Pamiętajcie, absolutnie a nie można niczego niszczyć na urbexie. Natomiast drzwi do... drzwi, wejście do budynku obok jest zwyczajnie zagruzowane, więc może uda się odsunąć belki i dostać się do niego. A tutaj mamy szopę z jakiegoś rodzaju ciągnikiem. Na pewno <laughs> bardzo starą maszyną, z której zostały już tylko resztki. Co dziwne, nie została ona w całości rozkradziona na złom. Nawet taki młotek, <laughs> bardzo ciężki i łatwy do zabrania, nadal tutaj leży. Dobra, wyjrzyjmy do Jana. Siemasz, Jan. Jak tam u was to wygląda? Aha, <laughs> skubany.
Przez, przez dół nie ma wejścia.
Powiem ci tak, jest trochę śmieci, trochę... O, coś, coś się za, za, załamało.
Weź, no właśnie, nie zabij się.
Trochę mebli, jeden świerszczyk jest <laughs> stary i dużo siana. Tak więc ogólnie nie ma przejścia dalej.
Kasy.
Nie wiem, tylko siano. Nie ma przejścia dalej, więc właściwie tutaj możemy to zakończyć.
Skoro Sietra mówi, że kończymy, to kończymy. Ja z mojej strony chciałbym wam tylko jeszcze przypomnieć, że ruszył z powrotem mój sklep internetowy, gdzie możecie dostać koszulki i inne produkty z takimi właśnie fajnymi wzorami. Koszulki z dinozaurem Filutkiem to na ten moment moje ulubione, natomiast ubłagaliście mnie również, żebym zostawił na sklepie projekt Pasztet eksploracyjny, więc ten projekt zostaje. A Julian montażysta, czyli ja, po raz pierwszy, chyba, jeśli się nie mylę, ma okazję powiedzieć, że mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku.